Tak, kierowca nie wybiera, kiedy się włącza zielone, zielone się włącza samo. Musimy być taką sygnalizacją, która wpierdala się na napad i wyjeżdża. Dobra, popatrzcie. Janina będzie, my będziemy jechać tędy. Będziemy jechać tak, tutaj, tutaj i prosto.
okay.
Jest ta szpa szpara.
Tak jest.
Przejedziemy przez nią taksówą.
Tak jest.
I tą szparę zostawi Janina z drugiej strony.
Aha.
I tyle.
A to może być jakieś małe autko, w sumie myślicie jakieś...
Nie, tirem, tirem i patrz. Zajdziesz tirem, wysiądziesz szybko, bo będziesz miał motor obok tego i odjeżdżasz. A my już
tak, podjedziemy tam jeszcze.
No,
Świetnie zgarniemy, no, no, no. Siemano panowie.
Dobry, Witam serdecznie.
Jak to było?
Paniuczku,
Zapraszamy, zapraszamy tu wszystkich.
Co?
Potrzebujemy na, do napadu ko kolegę.
Dzień dobry.
A, dobra, no,
Siema.
Siemano.
Janina.
Siemano.
Siema, byczku, byczku, potrzebujemy...
Szklankę mam w łapie, bo nie wiadomo, który dziecko mi odpierdoli.
Coś do picia?
Panowie i panie wiedzą, co mają robić, tak?
Dobra,
Oczywiście.
Powiem,
Jesteście gotowi?
A wskoczymy do sklepu po jakiś prowiant?
Cześć.
Oczywiście.
Cześć.
Oczywiście.
Witam moją świadką.
Ale fajna Siemka, Logan jestem, Logan Cappuccino.
Ja mogę ci dać, koleżko.
A ty sportowa jesteś, widzę, co?
Co pakujecie?
Tak.
A, byłaś na siłce? A, lubię chodzić na siłkę. Fajne getry.
Dzięki. Firmowe.
Co ty robisz, co ty robisz?
Przyjechałam sobie.
To ja nie chciałbyś pozakładniczyć? Zabawić się w zakładniczkę, będziesz skuta i będziesz musiał udawać przerażenie.
Dobrze, dobrze.
Okej, już mi się podoba. Dobra, zawijajmy ich i lećmy robić swoje.
Dobra, zapraszam.
Pożyczyć nam.
Dobra, też wszyscy, no.
Teraz tir, teraz tir, potrzebny jeszcze jest tir. Dla Janiny tir jest potrzebny.
Mówi Denis.
Ej, Janina.
Kurwa!
Spokojnie.
Sobie, dobra, bierz
Bez nerwów, spokojnie. Janina, musimy, Janinie potrzebujemy skować tira i możemy zaczynać.
Denis.
Penis.
Janina spierdoliła.
Ona mamy taksówkę, tak? Mamy taksówkę nawet tą wąską.
Tak.
Zaraz ci chłopie odjebie, kurwa.
Ale za co, za co?
Spokojnie,
Uspokój się, penis.
Kurwa!
No, Co?
Co ty, Logan, tutaj?
Jak on się nazywa?
Penis, no jak?
Denis.
A ty?
Denis.
A ty?
A, Denis.
A, Denis.
A ty bereciarz.
Kurwa, ile ludzi, ja pierdolę, zaraz do całe miasto przyjedzie.
Nie, nie, spokojnie, zróbmy to szybko.
Bereciarz.
Bereciarz, ja mam na imię George.
No to się pytam, jak się nazywasz.
Ej, panowie, bo, bo, bo tracimy czas, tracimy czas, weźmy, skołujmy tira i zróbmy już to.
O, bie, Ciężarówka.
Nie rozjebcie jej. Prukwy nie ma.
Okej, George zajmie się ciężarówką.
Nie wiem, jedź na bank na razie.
Dobra, ty, Prukwa ogarnie sama.
Wysiadaj, gościu, wysiadaj!
Wysiadać?
Nie!
Nie, no,
Nie, kurwa, ja pierdolę!
Ja pierdolę!
Kuczy się Legolas, co tam pięć złotych.
Zostawiania! Nie potrafisz chłopem się zająć?
Dobra, jedźmy na bank, jedźmy na bank.
Tak, jedziemy na bank, na, na Pacyfik, dawaj. Ej, chyba że wzywałem psy i bez tej kasy spierdalamy. To chuj z tą kasą.
Dobra.
Weźcie na inny bank, pojedźcie.
Weźmiemy psy i będziemy negocjować, chuj.
Zacznij, zacznijcie strzelać, niech nam dają pół miliona.
Tak.
Nie, nie zabijajcie mnie, błagam.
Aj.
Chuj z tą kasą, kurwa.
Dobra, zamknąć pizdę, kurwa.
Przyjeżdżają czy nie?
Tu jeszcze Albercik jedzie syn.
Właź do środka, właź do środka. Nie wejdziemy, nie wejdziemy, nie wrócimy, nie uciekniemy w pięciu. Mamy zakładników, halo!
Dobry.
Halo, witam, mamy zakładników. Chcemy negocjować.
Dobra.
Jesteśmy w środku.
Dobra, spokojnie.
Dajcie nam pięć minut i dopiero zapraszam. Do środka, pokój do środka.
Ile ładujesz tego teścia, Benis?
Chuj cię obchodzi, chłopie.
No bo dobrze wyglądasz.
No dzięki, dzięki.
Penis, ile, ile
Chuj ci
A czemu penis?
Nie Tak, poprowadzę, yy, Gregory.
prowadzisz samochodem?
Dobrze, proszę pana, King siedemdziesiąt jeden Marka Rawelię trzeciego stopnia. W dniu dzisiejszym będę państwa negocjatorem.
Witam, ja nazywam się Goblin. Z moją załogą postanowiliśmy naparzyć ten bank. Mamy już sobie pieniądze, ale chcemy jeszcze negocjować w sprawie, w sprawie okupu, wolnego odjazdu i braku helikoptera.
Dobrze, najpierw mi panowie powiedzcie, ile was jest w środku napastników, ilu macie zakładników.
Jest nas czterech napastników i równie tyle samo mamy zakładników. Trzech facetów i uważajcie, jed, jedną kobietę.
Dobrze, dobrze. Z zakładnikami wszystko w porządku. Chciałbym, żeby po kolei się odezwali.
Tak. Spokojnie, ja, ja, ja tu panu zapraszam i rękę daję sobie uciąć, że panu się tu nic nie stanie, niech pan sobie zobaczy. Luknie na ich twarzyczki. Podejdź do szyby, skurwysyn, no już podejdź do szyby, bo cię tu pierdolę. Podejdź do szyby, pokazuj mu mordę.
Podchodzę, podchodzę, już, już.
Właź, właź, policjancie, pokazuj sobie tu, sprawdzaj sobie tu, wszyscy są cali.
Gdzie tu?
Póki co są cali, póki co są cali.
Dobrze panowie, chciałbym, żeby po kolei...
Ale cię nie widzę, gdzie ty jesteś? O, tutaj, dobra, dobra. No, okej. Nie rób nie takich nerwowych ruchów, zobacz sobie, wszyscy są elegancko, tak? No bo jak będzie wszystko gcacy, będziesz kurwa wypełniał polecenia, to nikomu się nic nie stanie.
Kolei. Dobrze, za dwóch zakładników nie będzie, proszę pana, śmigłowca nad terenem banku.
Aha.
Nie, nie, nie. Jeden zakładnik, jedno żądanie, chłopie.
Dobrze, to w takim razie proponuję, za jednego zakładnika nie będzie śmigłowca nad terenem banku.
Okej,
Nie będzie, nie będzie
Nie, no, cały czas
Za
śmigłowca na całym pościgu.
Wolny odjazd. Na pojazd
Na całym pościgu nie będzie helikoptera, kurwa.
Za trzeciego zakładnika.
Dobra, słuchaj, pójdę, pójdę na ten helikopter, który ma, ma tylko nie krążyć, potem i tak będzie nas szukał, no to pójdę, ale w takim razie pójdę na twój układ, ale kasy ma być dwa razy więcej, za dwieście tysięcy.
Tak, to no.
I wchodzę w to, z tym helikopterem bez tego.
nie dysponujemy taką
To, to, no to w takim razie helikopter w ogóle nie bierze udziału.
Mogę panu zaoferować pięćdziesiąt tysięcy.
Nie, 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 to jest dwieście tysięcy i helikopter niech se lata, albo stoi bez tego helikoptera. U, umówmy się uczciwie. Ja mam dużo do stracenia, pan dużo do zyskania i tak dalej. Uczciwa naprawdę. Widzi pan to, nie? Rysuje się ta równowaga na tej wadze. dwieście koła i helikopter, kurwa, duże szanse, żeby nas odzyskać, nie? Tak? Wchodzisz w to czy nie? Szybko to zróbmy, stary.
Zgadzamy się na Wolny odjazd, brak kolczatek.
dwieście tysięcy, stary.
I brak helikoptera.
Nad bankiem. Brak helikoptera nad bankiem, bo potem i tak pewnie zawołacie sobie swoją kaczuchę latającą.
Tak, tak.
No to, co?
To po co to?
Czekam na dwieście koła w walizce, tylko czyściutkie, bez żadnych numerów.
Dobrze, proszę pana, to pan wypuści już zakładnika.
Macie dziesięć minut. Dobra, wypuszczę go w koszulce Nike'a. Pierwszego w koszulce Nike'a, a potem już dwieście tysięcy.
Oraz za brak kolczatek.
Ja to do banku.
Dobra, wychodzę.
Dwóch zakładników.
Na razie jednego, na razie jednego i kasa. Potem wszystko pójdzie. Jasne, jestem bez broni, spokojnie.
To dalej Georgie leciało, to jest twoja piosenka.
Wyjebany mami cię nie sprzedam. Nie jestem konfidentem. No.
Okej.
Napaść na ba, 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 bank i rozjebać se safe, se safe, se safe.
Dobrze, panowie, wypuszczacie w tym momencie
Czekajcie, potrzebuję minuty jeszcze, żeby otworzyć tą walizkę. Potrzebuję minuty, żeby otworzyć tą walizkę, dajcie mi chwilę.
Odwróćcie, kasę.
Robimy bank, a później bebe bank.
dwieście koła chyba jest, liczę.
Ciochy,
Strzelić kasę, Bruce.
Nie, brudasy, spokojnie, ale brudasy, easy, easy, damy radę. Dobra, jest dwieście, dawajcie tutaj.
Bo jesteś pijany chyba.
Chodźcie tu.
Nie, musimy wypuścić tych dwóch gagatków i wchodzimy z jednym, tak?
Dawaj, niech wychodzą. Czy nie?
Masz jeden. Pan spółką. Dobra, wychodzicie, wychodzicie.
No jedź tam, jedź tam.
Dwóch w żółte, dziewczyna zostaje. Dziewczyna zostaje, chłopaki wychodzą. Co to masz za pierścionek, maleńka?
Zaręczynowy.
Zakładników, pan nie wychodzi.
To już zarezerwowane jest, zaplombowane jesteś, co?
Może bierzemy do Lombardu.
Dobra, szkoda, szkoda.
Tak.
Dobra, będzie z nami wychodzić w naszej asyście.
Dobra.
Trzymaj się blisko mnie. Jak ci powiem, to może odejść.
Dobra,
Na spokojnie, nic się nie stanie ci. Kto prowadzi, kto prowadzi, panowie? No, Denis, tak? Penis prowadzisz?
Dobra, no.
Penis rozrabiaka.
Dobra, ko musisz to zrobić, oby ci się udało.
Ostatnio w słup zajebał, ale trzymamy kciuki, panowie.
Wychodź koło nas blisko, blisko samochodu bądź.
Panie tutaj do nas do Mustanga.
Spadajmy stąd.
Co jest, kurwa?
Na spokojnie, bez nerwów.
Kurwa z Toyotą.
Mamy ich na plecach.
Kup się penis.
Panowie, zna...
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Dobra, Kurwa, mać, nerwuję się.
Wszystko będzie okej.
Próg, no, Y, jedziemy, jedziemy.
Na luzaku, jakby się po bułki.
Dobra, jazda.
Zbliżamy się. Kurwa.
Trafię czy nie trafię?
Dawaj!
Brawo. Wow.
Dawaj gazu, jeden zgubiony. Jeden radiowóz został.
Brawo.
Do balasów, do balasów, rozchodzimy się tam. Rozbiegamy się tam. Na spokojnie, wszystko pod kontrolowane.
Jest tam pomysł.
Jeden radiowóz, nie ma helikoptera, mamy jeden policjantów tylko. Helikopter znowu, mamy orła, mamy orła.
Dobra, dobra.
Rozwalił się chyba. Rozpierdolił się. Helikopter się zniszczył.
Dobra, walimy tego psiarza, walimy tego psiarza.
Nie, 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 za mną.
Spokojnie, on wie.
Dobra, wychodźcie, wychodźcie, ej panowie z chaty, dawajcie, są Są tu, dawajcie ich.
Za mną, za mną, za mną, za mną, za mną.
Walimy w nich, walimy.
Za mną, za mną.
Stoisz, stoisz! Zatrzymajcie się! siedem sześć cztery, pościg pierwszy.
Odjeżdżaj stąd, odjeżdżaj stąd, odjeżdżaj stąd, odjeżdżaj, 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 odjeżdżaj.
Zatrzymajcie się, raz, raz, raz.
Odjeżdżasz stąd, odjeżdżasz Hondą, odjeżdżasz.
Ej, ej!
Odjeżdżasz stąd tą taksówką, odjeżdżasz stąd!
Nie no, złapią mnie, kurwa!
Zatrzymuj się.
Nie! Mam zakładniczkę, nie wchodź tu! Mam zakładniczkę, odpierdolę ją! Nie wchodźcie tutaj! Chcę negocjatora, chcę negocjatora, chcę negocjatora, spokojnie!
zero zero do igla podleć.
Mam tu zakładniczkę!
Na dwadzieścia cztery na siedem Montchiliad, zobacz, jak to wygląda.
Nie wchodźcie tutaj!
Jakby co pan tutaj ten, yy, gangusy zaczął strzelać potężnie.
Co tam się dzieje? Nie chcę strzelaniny! Halo! Panowie, bez strzelaniny!
Panu czeka chwilę, kuźwa.
Co jest? No nie, gangusy!
Gangusy, proszę pana.
Czekajcie. <laughs> Dobra, pomogę psu, pomogę psu. Pomogę panu, dobra? I Okej, okej.
Nie, pan zostaje w sklepie.
Z prawej są!
Z prawej? Kurczę.
Właśnie tak, mordo, zwijam hajs! pięćdziesiąt koła, wariacie! Cały czas! Au! Poważnie? Kurwa, zdupcyłem.
Dziękuję się też!
Ta, ale szukajmy dalej, szukajmy dalej, muszę się rozłączyć. Siema, byku.
Siema. Gdzie podwieźć?
Na Stamford Bridge, tu ci zostanę znaczy. Psy mnie szukają, więc uważaj.
To ty spierdalałeś przed psami tam na Grove Street?
Ta, uciekliśmy wszyscy. dwieście tysięcy skoszone, kurwa.
To ładnie.
Zawijam już na bazę.
A, a małpa?
Ty, mordo.
Małpy nie odbiera.
Ja pierdolę, co za akcja.
Dobra. Pociąg, to zatrzymaj się tutaj. Dzięki wielkie, uważaj na siebie. Do zobaczenia.
Ej, słyszycie mnie tam na górze?
Lo lokalsi, zatkaj pizdę siwa. I lokalsi zaczęli strzelać z policjantami.
Schowaj kasę,
Cicho. Lokalsi zaczęli napierdalać do psiarni. Czterech lokalsów mi pomogło, balasów. Ja wybiegłem się tak, uciekłem.
No tak, tak.
Dobra, kietramy kasę, sto pięćdziesiąt koła. Zdeponuj przedmiot. pięćdziesiąt.
No git.
Dobra, elegancko. Pistolet. Nie wiem, jakieś dwadzieścia ammo było. Oho, ho, zapomniałem, że tu mamy to w arsenale.
Logan!
Tak?
Weź se klamę, masz?
Mam obrzyna, wariacie.
Ło,
Jadę na pełne grubo, kurwa. No i tak zarobiliśmy tyle, że można...
Małpę, ekipa
Proste, jasne. I tak kasa już schowana, więc może ile mogą dać wyroku? Po dwadzieścia koła na łeb? To żaden wyrok.
Tak, to jest chuj.
Kurwa, ty jak tam się
Kurwa.
Przebiorę się za ochroniarza. Jak tak wiadomo, jak myślisz, wystrają się w sportki?
No.
Wow.
Wow, wow, wow.
Ale
Ula, la, la, la.
Nie wiem, czy wszyscy wejdziemy.
Jest bagażnik?
A bagażnika młody.
Hop.
Ładuj się.
Gdzie jedziemy? To zrobiona multipla, natuningowana, patrzcie, co się dzieje.
Kurwa.
No, nieźle zbiera się, co? A patrz, to zakręty.
Na pełnym gazie. Ja ja.
Na ślinę to jeździ?
Co?
Na ślinę to jeździ?
Jak na ślinę?
No na co, na gaz, na co?
Babka, co ty gadasz?
Na ślinę ty jeździsz, Janina.
Wow.
Ała.
Na ślinę ty kutasa stawiasz, Janina.
<laughs>
Lewo, lewo, lewo. Tym strumykiem, co jest.
Tam gdzie płynie woda.
To do góry, do góry trzeba jechać.
No to powolutku. To nie fura na takie podjazdy.
Na tempomacie.
Wow.
Na tempomacie.
Mamy tu ochronę.
Gleba, gleba!
Ale masz giwerę. Co to?
Obrzyn mojego wuja. Wuja Willa.
Syn?
Polo, do polowań był. Teraz dla defensywy można powiedzieć.
Wow. Zapolujmy na kogoś.
Panowie, co, co wy na to, żeby poprzerabiać troszkę koki i posprzedawać ją w mieście?
O, poprowokujemy tym psy, może dobra opcja.
No dokładnie, można odjebać kadecioka.
A wiecie, wie, wiecie gdzie to przerobić?
A wiemy, gdzie to- No.
Ten syf?
Tak.
Dobra.
Ręce mi, broń w ręce jak coś.
Ręce, pęce, mam broń
No nie mogę mieć broni w ręce, będę miał zajęte lepieniem tego. Wytrzymajcie się tym zajmę.
Skakujemy, chodźcie, wskakujemy na pociąg.
Gdzie jest?
Ustawcie się blisko I tylko skok, tylko skok, pamiętajcie.
Dobra. Tylko skok?
Tylko.
Jest!
Alchemik na was czeka z misiami i wilkami, a poza tym dużej ilości osób spodobało się takie chillowe R P. Pozdro jebaci Ligę Legend pięć złotych.